Alert! Adwersarz rozpoczął przygotowania do wojny. Te niepokojące słowa generała odbijają się szerokim echem w całej Polsce. To ostrzeżenie stawia służby w stan najwyższej gotowości. Napięcie rośnie, pojawiają się podejrzenia o możliwy sabotaż na kolejach, filarze bezpieczeństwa i logistyki państwa. W ostatnim czasie odnotowano serię niepokojących zdarzeń na torach. Skala zjawiska budzi uzasadniony niepokój. Śledczy weryfikują każdy trop, porównują schematy działań i sprawdzają zbieżności. Wśród zgłoszeń jest uszkodzenie toru w miejscowości Mice na Mazowszu, mogące doprowadzić do poważnego zdarzenia. Technicy oglądają szyny, mocowania i rozjazdy, dokumentują ślady, zabezpieczają materiał dowodowy. Zgłoszono także zagadkową eksplozję na strategicznej trasie Warszawa-Lublin, co natychmiast postawiło władze w gotowości. Na miejscu pracują służby, strefa jest odcięta, a ruch kolejowy kierowany objazdami. Prosimy o omijanie rejonu zdarzeń. Premier, komentując sytuację, wskazuje na wyraźne oznaki działań dywersyjnych. To potwierdza powagę zagrożenia. Szef Sztabu Generalnego informuje, że trwa szczegółowa analiza incydentów pod kątem bezpieczeństwa państwa. Zespół porównuje dane operacyjne, obrazy z kamer i zapisy systemów sterowania ruchem. Władze apelują o cierpliwość. Oczekujmy na oficjalne oświadczenia ministra spraw wewnętrznych, który koordynuje działania służb. Jednocześnie trwa dochodzenie we wszystkich wskazanych miejscach. Liczą się fakty, potwierdzenia i spójność wniosków. Służby bezpieczeństwa reagują i wzmacniają ochronę infrastruktury krytycznej, w tym stacji, szlaków oraz urządzeń sterowania ruchem. Wojsko wspiera działania i zwiększa obecność w kluczowych punktach. Współpraca z formacjami cywilnymi przebiega płynnie. Patrolowanie linii, rozpoznanie i osłona to priorytety na najbliższe godziny i dni. Śledztwo jest w toku. Odpowiedzialni za te działania zostaną zidentyfikowani i poniosą konsekwencje zgodnie z prawem. Prokuratorzy i biegli zabezpieczają ślady, a laboratoria prowadzą analizy materiałów. Urzędnicy proszą o zachowanie czujności. Każde podejrzane zachowanie zgłaszajmy odpowiednim służbom. Jednocześnie apel o spokój pozostaje aktualny. Unikajmy dezinformacji i plotek. Polegajmy na komunikatach władz. Pasażerowie mogą spodziewać się chwilowych utrudnień. Personel kolei dba o bezpieczeństwo i płynność przejazdów. Obserwujcie nasze kanały informacyjne, aby być na bieżąco, gdy tylko pojawią się nowe, zweryfikowane komunikaty w tej sprawie. Dziękujemy za rozwagę i współpracę. Wspólne działanie zwiększa bezpieczeństwo nas wszystkich.